Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Wiem, że po całym dniu, pierwszym dniu wchodzenia w warsztaty liturgiczne i medialne możecie być już zmęczeni, ale ta dzisiejsza uroczystość jest szczególna dla każdego Polaka, albo przynajmniej powinna być dla każdego Polaka szczególną uroczystością. Dziś oddajemy cześć Matce Bożej Jasnogórskiej. To jest to najważniejsze sanktuarium, które skupia naszą uwagę, naszą miłość. Bardzo, nie wiem czy wielu, ale na pewno niektórzy z Was przemierzali w tym roku także pieszo kilometry, aby stanąć przynajmniej przez chwilę, spojrzeć na jej oblicze i pozwolić, by ona spojrzała na nas.
Nie chcę mówić o historii obrazu jasnogórskiego, bo to można wyczytać w internecie i w mądrych książkach, ale chciałbym przez chwilę powiedzieć, dlaczego warto być maryjnym, dlaczego warto zawierzyć się Matce Bożej i dlaczego warto oddawać jej cześć w swoim życiu, to znaczy przyjmować postawę naśladowania Jezusa taką, jaką miała Maryja. Dzisiejsza Ewangelia to wesele w Kanie Galilejskiej. Pokazuje, że Maryja może sprawić to, że Jezus dokona w naszym życiu znaków. Nie cudów, ale znaków. Cuda to jest coś nadzwyczajnego, a znak to jest coś zwyczajnego, co prowadzi do rzeczywistości głębszej. I święty Jan, ewangelista, nie mówi, że Jezus na prośbę Maryi dokonał pierwszego cudu, choć my bardzo często tak mówimy. Jezus na prośbę Maryi dokonał pierwszego znaku, a więc objawił swoją boskość apostołom. Przez ten znak przemiany wody w wino, i to w bardzo dobre wino, apostołowie mogli zobaczyć w tym nauczycielu, za którym kroczyli, któremu towarzyszyli, mogli zobaczyć więcej niż tylko proroka. Mogli już zobaczyć, że Jezus jest Synem Bożym i może dokonać cudu, już nie tylko znaku, ale cudu w życiu każdego z nich. Ja osobiście, to już było bardzo dawno temu, doświadczyłem takiego znaku, który zdziałała Maryja, czy Maryja wyprosiła mi taki znak na mojej drodze życiowej. To było w 87 roku, bardzo dawno temu. To dla was to może być już zamierzchła przeszłość, ale ja bardzo głęboko noszę w sercu to wydarzenie, które miało miejsce w przedostatni dzień pielgrzymki, pieszej pielgrzymki, którą szedłem z Sandomierza na Jasną Górę. W przedostatni wieczór był apel jasnogórski. Poszedłem na tą pielgrzymkę, można powiedzieć, razem z moimi towarzyszami, kolegami i koleżankami. Tak skrzyknęliśmy się, chcieliśmy trochę inaczej przeżyć część wakacji. Pochodzę z małej wioski, to nie było takich atrakcji i pielgrzymka była jedną z większych atrakcji. Tak skrzyknęliśmy się, by pójść. I szliśmy tak może mało, znaczy pobożnie, ale mało przeżywając duchowo tę pielgrzymkę. To było takie wędrowanie, taka atrakcja przez kilka dni. I w przedostatni wieczór cały dzień padał bardzo mocno deszcz.
Byliśmy wszyscy bardzo przemoknięci, zmęczeni i dodatkowo jeszcze ci, którzy szli kiedyś na pielgrzymkach, to wiedzą, że cała kolumna podzielona jest na grupy i nasza grupa miała nocleg gdzieś 2-3 kilometry od bazy takiej, gdzie był apel jasnogórski. I ci moi kumple, koledzy, koleżanki powiedzieli, że nie idą na ten apel, bo jest daleko. A ja jakoś tak na przekór poszedłem i wtedy podczas apelu jasnogórskiego bardzo mocno doświadczyłem jej obecności, bardzo mocno doświadczyłem jej wstawiennictwa i jasności co do drogi mojego życia, co mam dalej robić. Wtedy miałem niecałe 17 lat, gdy właśnie tak mocno przeżyłem ten apel jasnogórski. Wracając z tego apelu jasnogórskiego samotnie te 2 czy 3 kilometry na nocleg, wiedziałem, że chcę być księdzem. Tak mocno wtedy miałem świadomość tego, do czego Pan Bóg mnie powołuje. I muszę wam powiedzieć, że nigdy od tamtego czasu, a minęło już 30 kilka lat, nigdy od tamtego czasu jakoś to przeświadczenie, to doświadczenie, że to jest moja droga życiowa, we mnie nie przestało pracować, żyć i wiem, że to jest wstawiennictwo Matki Bożej. I później, kiedy kilka miesięcy po tej pielgrzymce już zakończonej, przyjechałem już pełen takiego entuzjazmu, ale i takiego duchowej mocy na Jasną Górę, poznałem Pallotynów. <laughs> I tu Matka Boża znów dokonała kolejnego kroku, objawiła czy wyprosiła mi ten dar taki stopniowy. Wtedy trafiłem do Doliny Miłosierdzia, tuż przed Jasną Górą, czy u podnóża Jasnej Góry. Mamy tam Sanktuarium Miłosierdzia Bożego jako Pallotyni prowadzimy. Teraz tam jest postulat. To też fajne dzisiaj wydarzenie. Kiedy miałem do was wyjeżdżać, na Facebooku zobaczyłem wpis z Pallotyńskiego Ośrodka Powołań mówiący o trzech wydarzeniach. Dziś w Ząbkowicach Śląskich były obłóczyny, czyli nowicjusze przyjęli strój stowarzyszenia. Dziś mamy jeszcze wieczorem Radę Prowincjalną, postulanci zostaną przyjęci do nowicjatu i dziś rozpoczyna się też tu w uroczystość Matki Bożej rozpoczęły się warsztaty. To są takie trzy ważne wydarzenia. I tam właśnie na Jasnej Górze Matka Boża wskazała mi też Pallotynów i za to jestem wdzięczny. I gdy już byłem w nowicjacie i w seminarium, wiedziałem, że jednym z takich ważniejszych rysów znamion duchowości pallotyńskiej to jest maryjność, pobożność maryjna. Ale wyobraźcie sobie, że dopiero kiedy pisałem doktorat o duchowości maryjnej świętego Wincentego Pallottiego, zobaczyłem, jak bardzo Pallotti był maryjny. I to jest ważne. Jak bardzo kochał Matkę Bożą, jak bardzo oddawał jej każdy wymiar swojego życia. Pisałem właśnie tą pracę doktorską na przykładzie takich trzech książeczek Pallottiego. Miesiąc maj dla osób zakonnych, miesiąc maj dla osób świeckich i miesiąc maj dla duchownych. Pallotti napisał trzy takie książeczki, które są rozważaniami skierowane do tych poszczególnych stanów. To była nowość właśnie w tamtych czasach. I to były pierwsze książeczki, pierwsze dzieła, jakie napisał Pallotti. Gdy miał 17 lat, zapisał sobie w dzienniczku duchowym, że gdy kiedykolwiek by miał napisać jakąś książkę, to będzie to książka ku czci Matki Bożej. I tak się stało. I ta pobożność maryjna w Pallottim była tak wielka, że ostatniego dnia 1831 roku, 31 grudnia, Pallotti doznał niezwykłego wydarzenia. Niewielu świętych w dziejach Kościoła miało łaskę takiego doświadczenia. Nazywa się to doświadczenie mistyczne zaślubiny z Matką Bożą. I to była inicjatywa nie Pallottiego, bo każdy z nas by chciał być tak bardzo maryjnym, być blisko Matki, właśnie naśladować Maryję. I Pallotti doznał właśnie takiego mistycznego olśnienia, doświadczenia, które nadało nowy początek jego życiu zakonnemu, bo założył Pallotynów kilka lat później i Pallotynki, i Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego dla osób świeckich. Ale co dokonało się wtedy? Zapisał na takiej małej karteczce, to tak na pół strony na tej kartce, że Matka Najświętsza, Matka Miłosierdzia zawarła z nim duchowe zaślubiny i przyniosła mu w posagu, co jest niezwykłe. Dziś mamy Ewangelię o weselu w Kanie Galilejskiej. Kiedyś była taka tradycja, że pani młoda wnosiła w posagu jakieś dobra, jakąś część majątku, jakąś część, która stawała się później wspólną razem z małżonkiem. I Matka Boża, zawierając duchowe zaślubiny z Pallottim, przyniosła mu trzy rzeczy. I dlatego warto być maryjnym. Ja doświadczyłem tego właśnie w swoim życiu.
Pierwszy dar, o którym mówi święty dziś w drugim czytaniu święty Paweł Apostoł, kiedy mówi o tym, że już nie jesteśmy niewolnikami, tylko synami Bożymi. Maryja jako matka, córka Boga Ojca przynosi Pallottiemu w darze doświadczenie dziecięctwa Bożego. Pallotti od tego wydarzenia wie, że jest tak bardzo kochany przez Pana Boga, że jest tak, jakby nie było nikogo innego, tak go Pan Bóg kocha. I warto być maryjnym, bo jeżeli będziemy czcili Matkę Bożą, kochali Matkę Bożą, to wtedy ona uprosi nam także taki dar, dar doświadczenia, że jesteśmy kimś niezwykłym dla Pana Boga, Jego kochanym dzieckiem, że tak jakby nikogo obok nas nie było, On kocha każdego z nas. Jan Paweł II do młodzieży w Rzymie, kiedy były Światowe Dni Młodzieży, powiedział: Bóg kocha każdego z was w sposób osobisty, jedyny i wyjątkowy. Patrzy na każdego z nas, tak jakby nie było obok nas nikogo. To jest pierwszy dar. Może trochę zawiło mówię, ale drugi dar, który przynosi Maryja, jako matka Słowa wcielonego, przynosi Pallottiemu pełne poznanie Jezusa Chrystusa. Jesteśmy uczniami Jezusa. Także te warsztaty, one mają w nas rozwijać talenty po to, abyśmy jeszcze bardziej pokochali Jezusa. Abyśmy pokochali Go przez śpiew, pokochali Go także przez tę posługę medialną, poznając, jak Go głosić, jak innym Go przekazywać. Pallotti właśnie poznał Ewangelię tak sercem, poznał Jezusa Chrystusa tak, jak Go znała Maryja, bo nosiła Go pod swoim sercem. Znała ten rytm bicia serca Jezusowego. I żeby nie przedłużyć, bo miało być krótko, obiecywałem księdzu Radkowi, ale się nie udało. I trzeci dar, który przynosi, jako oblubienica Ducha Świętego, Pallotti zapisał, wydawałoby się, że to jest herezją, przemianę w Ducha Świętego. Ale święty Maksymilian Maria Kolbe mówi, każdy, kto przyjmuje Maryję do swojego serca, jest napełniony Duchem Świętym. Maryja przyniosła Pallottiemu dar Ducha Świętego. Został napełniony Duchem Świętym. Właśnie wszystkie dzieła powstały po tych duchowych zaślubinach. Wyobraźcie sobie, że Pallotti napisał regułę dla zgromadzenia, dla zjednoczenia apostolstwa katolickiego. To jest 800 stron rękopisu.
I prawie nie ma poprawek, skreśleń, bo dziś to tam łatwo jest na komputerze zmienić, prawda, albo sam komputer nam zmieni, ale wtedy to wszystko trzeba było piórem pisać i nie ma, tak jakby mu ktoś dyktował. To jest właśnie ta obecność Ducha Świętego. Dlatego warto, kiedy dziś obchodzimy to święto, uroczystość Matki Bożej Jasnogórskiej, zaprosić Maryję do swojego życia, bo ona przyniesie nam pełne poznanie Boga. Jako córka Boga Ojca sprawi, że będziemy czuli się kochani przez Boga. I będziemy czuli się, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jako Matka Słowa Wcielonego przyniesie nam poznanie Jezusa. I jako oblubienica Ducha Świętego przyniesie nam obecność Ducha Świętego w naszym życiu, światło Ducha Świętego, jakże bardzo potrzebne, by rozwijać także talenty, które macie, by wzrastać w mądrości, w łasce u Pana Boga i u ludzi. Duch Święty, który mówi nam, który kieruje nami, który podpowiada, który uświęca nas, jak bardzo jest potrzebny. Tego Wam z całego serca życzę. Amen.